Znalezione, albo przynajmniej te, które zostały zidentyfikowane, bo jedna jest jeszcze z pewnością średniowieczna, Marcin Gojtka ją znalazł, ale nie wiemy, jaka to jest, prawda, moneta, ona jest też częściowo tylko zachowana, ale jest to duża moneta, czyli taka wielkości pół grosza, ale niestety, no, ponieważ jest w fragmentach, to jeszcze jej nie zidentyfikowaliśmy, co to jest, to nie wiem, bo, bo mi tu to poda... Ach! To jest ciekawostka i została również wy, wielokrotnie przez wiele osób wymieniona jako rzecz, która im się podoba spośród tych znalezisk, ponieważ rzadziej jest spotykana, a mianowicie, i niektórzy jej nie widzieli, bo ona wygląda niepozornie i nie zwrócili na nią uwagę przy oglądaniu, to jest, o, to jest skałka od karabinu skałkowego. I została znaleziona wykrywaczem dlatego, że ona jest kompletna, to znaczy, że jest w owijce ołowianej. Tak? I to, ten ołów y, dzwonił w wykrywaczu, a skałka, no oczywiście wiadomo, że jest z krzemienia, więc, e, więc ona nie dzwoni. <laughs> I to jest no, rzadkie znalezisko e, dosyć, a mm, znaczy przy poszukiwaniach wykrywaczem w szczególności, e, no i przede wszystkim jest kompletna, tak? A ponieważ e, w, w, z Zamkiem Uniejowskim, Uniejowem epizody powstańcze, no z tego okresu, kiedy karabiny skałkowe były szczególnie stosowane, również są wymienione w źródłach. Tutaj powstańcy styczniowi dosyć intensywnie działali, więc być może mamy jakiś taki ślad powstańców styczniowych. Oczywiście nie jest to jedyna możliwość interpretacji takiego znaleziska, no ale, ale umówmy się, że tak.
Ale najlepsza.
Tak, to jest najbardziej patriotyczna. Tak, no, no jeżeli Toll zgubił skałkę, to tak gorzej, nie? E, czyli skałka jest... E, aha, skałkę znalazł Janusz Modzelewski, którego z nami nie ma.
No nie ma go teraz.
Tak, bo już pojechał, musiał pojechać.
Michał Rymarka też.
A, i Michał Rymarek też pojechał. O, to nie wiedziałem. Proszę. Jednym z e, takich ciekawszych znalezisk, również wymienianych powszechnie i z ciekawością, ale znalezisk, które zidentyfikujemy chyba, jeżeli się uda w ogóle później, to znaczy po konserwacji, jest pierścień. Pierścień żelazny. Duży, jak widać, duży taki właśnie sygnet, tak? Żelazny. On jest zdobiony dosyć mocno, ale ze względu na korozję trudno odczytać, co to jest, w jakim stylu, tak? Czyli na razie interpretacje są dwie, że jest to pierścień taki, może bardziej prawdopodobna, pierścień z jakiegoś bractwa takiego kościelnego, na przykład Dobrej Śmierci z dziewiętnastego wieku, wtedy byłoby to pamiątka, bo tutaj widzimy po prostu czaszkę, tak, na, w oczku tego pierścienia. Albo no, czaszka od razu kojarzy nam się też z, z S S-manami, tylko pytanie, czy, czy były wykonywane z żelaza, tak, takie pierścienie. Yy, aha, i to znalazł nasz Robert Fischer, czyli Jabu.
Robert chyba znalazł.
Ekolog.
Tak, ekolog, ekolog tutejszy. No, zresztą, zresztą Robert nie bez, nie bez kozery może być nazwany ekologiem, gdyż żyje ze zwierząt. Badania zwierząt. <laughs> Jest, czyli jest, jest naukowcem, tak?
Jem i żyję. Tak.
Najpierw je
Tak.
I to te nietoperze.
bada, a potem zjada. Tak, nie, nietoperze. Słucha nietoperzy. Ciekawostka, nie? Słucha się nietoperzy. Ciekawym, ciekawym znaleziskiem jest to kółeczko, to jest znaczek, mówiłeś, Jarku, że to jest pomocy zimowej, tak? Ja nie wiem, jak to się po...
W H W.
W H W. Jak to możesz?
No, nie?
Winterhilfsverein.
Winterhilfsverein, tak? No, jest całkowicie zachowane, nawet jest ta grafka z tyłu, tak? Kompletna, widać grawerunki, znaczy nie grawerunki, to jest, to jest odlew, więc tam widać napisy. Bardzo ciekawy znaczek z okresu drugiej wojny światowej. I nie wiem, kto go znalazł.
Irek.
Irek Siwiec.
A, Irek Siwiec. A, no tak, czyli Bastion, ale Irek akurat już pojechał, więc no, nie możemy go, nie możemy go tutaj nagrodzić brawami.
Irek pojechał dzisiaj, no.
Jeszcze ciekawym, takim może zabytkiem nawiązującym do tego samego okresu, czyli okresu drugiej wojny światowej, jest kawałek emblematu chyba z czapki w postaci takiego no półwieńca, no bo połówka się zachowała, półwieńca z, z liści dębu, tak? No i pytanie, czy to jest z czapki jakiejś niemieckiej, czy nie, czy...
A.
Tak, to jest czapkowy.
No właśnie, bo to jest taki leciutki, aluminiowy, prawda? Yy, więc yy, no, bardzo ciekawe, ładnie zachowane, tak? Bo nie, to jest niezniszczone, szkoda, że nie jest kompletne, tak? Ale, ale mielibyśmy bardzo ładne, yy, ładny przedmiot. I teraz pytanie, kto go znalazł? Bo nawet nie wiem, nie wiem, to będziemy czytać.
A.
Albo nie będziemy. Zając, nie. Chyba zając.
Wilk.
Zając był, zając, tak, był zając.
Był zając?
Tak.
Tak, był zając.
Ale to ten od Sarmaty?
Jak był wilk, to był zając.
Nie wiem.
Nie,
To była y, kobieta bodajże.
Aha.
Bo ja to miałem w dłoni, nie?
Ale tu masz listę.
Co? Nie, to nie była kobieta.
Miałeś kobietę w dłoni?
<laughs> Kobieta, bo miałem
Czekaj, to nie była
Miałeś ją w dłoni, tak?
ją w dłoni.
kobieta.
Nie, podczas poszukiwań ten element miałem w dłoni, nie kobieta.
To był...
Filigranowa była.
Kobieta, kobieta.
To był Krzysztof Zając.
Bardzo dobrze.
Jest taki na sali?
A.
Krzysztof za.
Krzysztof Zając.
Nie, ale to kobieta mi podawała.
No ale Krzysztof Zając znalazł te, te, to znalezisko. Jednym z innym z ciekawych rzeczy znalezionego...
Kobieta.
Zaraz, czego się tam?
Nie, bo to kobieta mi podawała to na yy, nie?
Królik, ganiaj zająca.
To oglądałem tam, to mi też to podobała.
Yy. Znalezisko, które mnie zawsze cieszy, chociaż no oczywiście na zamku powinno być powszechne, to jest grot, tak?
Nie pytałem się, skąd się dębu. Świetne.
Grot bełtu, czyli strzały do kuszy. Jest kompletny, z tuleją, wspaniały. I proszę, pan Wasilewski się cieszy. <laughs> Moim zdaniem jest to bardzo fajny zabytek, tym bardziej, że jedyny grot, tak, był tu tutaj podczas tych poszukiwań, ale nie jedyny na zamku, tak? No, bardzo ładnie zachowany, ciekawy zabytek ze średniowiecza. Innym niestety częściowo zachowanym, a więc no powiedzmy interpretacja jest Piotr Paczewski znalazł to, czyli z Indiany, yy, który już pojechał.
Płaski.
Słucham?
A nie, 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 nie.
Yy, to jest, to jest grot włóczni.
Ten płaski, no.
Fragment, niecały zachowany. Jest stary, bo on, no, sądząc po, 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 po metalu, z jakiego jest wykonany, tak, i w sposobie korozji wygląda na bardzo stary. Czyli starszy od tego grotu bełtu.
Na pewno.
I no jest to ciekawostka, tak? No nie wiemy, czy związana z zamkiem, bo to byłoby starsze niż zamek, nie? Ale, no ale może z ziemią przyjechać tutaj, no chociażby ze Spycimierza, tak, z Grodziska. Jest to ciekawostka, z pewnością. Czyli Indiana też jest wyróżniona, bardzo się na pewno by cieszyli, gdyby byli tutaj z nami. Ko-, ko-, Paulina i Wiktor, którzy nam wybierali te zabytki do prezentacji, wy-, wyróżnili też ten przedmiot z brązu. Coś, co przypomina dzwoneczek, prawda? No, brakuje serduszka i w ogóle zawiesza do, do serduszka, więc chyba dzwoneczkiem... Słucham? Nie, nie, janczarki inaczej są y, montowane. To raczej... No może, no chyba że byłby taka, ta druga półkula byłaby w inny sposób produkowana. Może janczarek, ale no coś, co przypomina dzwonek, taki typowy janczarek, prawda? Ale jest pięk-, y, bardzo dobrej jakości y, mosiądzu czy brązu, trudno powiedzieć, no z jakiegoś stopu, y, stopu y, miedzi. Przy czym, kto to znalazł? Kto to znalazł? O nie, tego się nie da odczytać. To lekarz znalazł na pewno.
Trzeba aptekarza wezwać.
Paracetamol.
Przeczyta.
Paracetamol.
Na początku jest chyba P, ale to jest chyba imię.
Paracetamol.
Paracetamol. Albo Pawulon.
Pawulon.
A potem jest chyba M. Duże, to znaczy, że to jest początek nazwiska, ale dalej to już. Dobrze, nie będziemy, jak, jakby nie będziemy teraz dociekać, nie? Potem będziemy spróbować łączyć to z, tymi, z tą listą. Bartek z Indiany znalazł też ciekawostkę, która została przez was wyróżniona, nie przeze mnie, bo zależało mi na tym, żebyście sami ocenili, co wam się najbardziej podoba. To jest taka szpila z brązu. Ona jest znak-, znakomicie zachowana, u dołu lekko wygięta, ale generalnie piękna szpila brązowa. Nie wiadomo, skąd się to wzięła. Tordowana czy skręcona, nie? Bardzo ładny, bardzo ładny zabytek. I też, no, chyba rzeczywiście zasługuje na wyróżnienie. I co jeszcze? No i zaczynamy wchodzić w te ostatnie, najciekawsze zabytki. Byłem przy tym i nagrałem z tego filmik, jak to zostało wydobywane. Przypadkiem oczywiście, idąc. Mianowicie piękny, dziewiętnastowieczny, pielgrzymkowy yy, krzyżyk, znakomicie zachowany. Naprawdę bardzo ładny. Nie?
Wiesz.
To chyba jest Paweł Muller. Tamten, tak.
O, no, tak coś...
A czy jest na sali Paweł?
Paweł Muller? Muller, Miller? Aha. Okej. No i wreszcie dochodzimy tam do tego, co wszyscy już oglądali, twierdzą, że są super i hiper. Na pewno się ucieszy pewna dama, a nawet dwie.
Tak. To też.
Mianowicie orzełek, tak zwany orzełek. To jest emblemat z czapki, jak domyślam się. Ponieważ jest na nim skrót J H P, to Junarskie Hufce Pracy z okresu międzywojennego. O właśnie, to jest to, to co tam widać. No, podobno bardzo duża rzadkość, to znaczy ja też rzeczywiście nigdy nie widziałem czegoś podobnego, ale co ważniejsze, jest to znakomicie zachowane, tak? Więc tutaj nie ma wątpliwości identyfikacyjnych, piękny zabytek.
No tu nie powiedziałeś, kto znalazł krzyżyk.
Wiktor Stusio. Ten, ten on.
Ten
Ostatnio, to znaczy wczoraj ktoś mi na Messengerze przy filmiku zapytał, co u was robi Wałęsa.
Wałęsa się.
Rosomak.
Rasowy Wałęsa. I wreszcie ostatni przedmiot, który w szczególności wyróżni się. Znaczy, były też pociski, odłamki, były, mamy bardzo fajną kotwę, taki hak cisielski do, do więźby dachowej. Mamy... Co? Lena Gojtka, o przepraszam. No, mówiłem dwie damy, ale ten, ten orzełek został wydobyty przez piękną, malutką damę Lenę i jego, jej piękną mamę. Tak.
Obydwie.
Byłem przy tym, jak, jak tłumaczyły, że obie znalazły.
Najprawdopodobniej zaaresztowali to osoby.
Już nie będziemy dociekać, tak? Śledztwo zostanie przeprowadzone później. Eee, I wreszcie, tak jak powiedziałem, były jeszcze inne przedmioty, większe, ale może bardziej no, naturalne w strefie zabudowy gospodarczej, e, czyli jakieś tam narzędzia, e, takie powiedzmy gospodarcze, jakieś kliny do drewna, jakieś no... No było też dużo drugowojennych śladów, tak? E, odłamki, fragmenty łusek rozsadzonych i tym podobne. E, natomiast, natomiast jakby długo i namiętnie wszyscy ekscytowali się i chodziła po parku informacja, że został znaleziony złoty zegarek.
Nie chcę, nie chcę twoich zdjęć. Jak się wypiję, to już się nie zabierać.
Proszę, on nie jest złoty, tylko pozłacany. Rzeczywiście ma na, z tyłu na kopercie takie wytłoczenia, przepiękne roślinne wzory.
Cześć, może powiedzieć.
No i no jest kompletny, tak? To jest taki kamizelkowy, kieszonkowy zegarek, do, brakuje tylko dewiski, tak? Tej
Cebula tak zwana.
cebulat na rękę.
Nie, no, ten bardziej podobny.
Nie? No nie, nie będę się tam...
No.
Slangowo tłumaczył. Oczywiście no, są tutaj pewne braki, także nie, nie cieszmy się tak bardzo. Też szybko, szybka, czy szkiełko jest zepsute,
Jeszcze będzie chodził.
I nie ta godzina jeszcze, nie?
łóżka nie ma, także no bez przesady, ale generalnie to jest znakomite <laughs> znalezisko.
No nie jest normalnie.
I co ciekawe, historia tego znaleziska no, jest krótka, no wiadomo, zostały znalezione podczas naszych poszukiwań, ale to nie zostało znalezione jako pojedynczy przedmiot. To zostało znalezione w zestawie z monetami z okresu międzywojennego i z fragmentami skóry. Także to było no, zapakowane, tak? Bo zachowały się tylko takie fragmenty tej skóry, czy to był powiedzmy jakiś portfel, czy coś innego. No, teraz już nie, nie, nie dojdziemy. Natomiast no, jest to zestaw, tak? Czyli to się pięknie, znakomicie datuje, tak? Już wiemy, że, że to nie jest na przykład po wojnie gdzieś tam znalezione, ktoś ukrył czy zgubił, tylko to jest z okresu międzywojennego. Nie? Piękne znalezisko.
Tak.
Tak? Pyk. A zobacz z drugiej strony, jakie pyk.
Jest grawer?
No. No i teraz...
Kto tu znalazł?
E...
Kto tu znalazł?
O kurczę.
Łukasz Popek. K P, gdzie jest?
Łukasz Popek? Łukasz jest z nami? A jest, a właśnie jest.
Nie, siedzi.
No właśnie. Nie. Nie Łukasz Popek, tylko tu jest napisane Popek Łukasz.
To jest to samo.
To dawaj te brawa.
To nie on, to nie on.
No nie wiem. Nie, to musimy sprawdzić. W razie czego ja wezmę nagrodę.
No są, są.
Dobrze, no poznaliście y, już mniej więcej, co znaleźliśmy. Oczywiście sami wymienialiście się informacjami podczas poszukiwań. Ja też starałem się to obserwować. No znalezisk było oczywiście y, znacznie więcej, jak już mówiłem, no ale pora wręczyć nagrody. Y, zostało mi y, parę rzeczy do rozdania i mam problem taki.
No.
Y, mam problem polegający na tym, że nie wiem, które... Bo, znaczy równa liczba głosów opowiedziała się za dwoma przedmiotami.
Nie no, super chłopak, no ale...
I e, te przedmioty, które zostały uznane za najlepsze, to są te dwa przedmioty przez was. Znaczy największą liczbę osób, bo tam typy były różne, ale najwięcej osób powiedziało, że ta, te dwa przedmioty są znaleziskami, które uważają za najciekawsze podczas naszych poszukiwań. No w związku z tym jury postanowiło przyznać dwie równorzędne nagrody. Więc mamy dwóch zwycięzców. Troje w zasadzie. <laughs> Troje zwycięzców. Najpierw poprosimy damy, no bo wiadomo. Chodź Lenka, chodź za mamy. O. Powinniście zrobić sobie, to jest dla was.
I nie, tym razem.
To jest dla mamy. Tak. A to córki, także macie komplet już. <laughs> Proszę, o.
Akurat dla taty, dla mamy i dla...
Tak, chwila dla reporterów. To jest ich znaleziska. Czekajcie, wyjmę z torebki, będzie lepiej widać, nie?
Lenka pierwsze piwo w życiu wygrała.
O. <laughs> Wspaniały zabytek, prawda? Znaczy to jest w ogóle niezwykłe, że coś takiego się pojawiło i że jest całe, tak? Może jest całe.
Tak, całe.
To my dziękujemy. No i teraz zapraszamy Łukasza.
To y,
Zapraszamy Łukasza, no bo przecież zwycięzców było dwóch, dwoje, dwie pary, nie, troje w sumie, ale dwa, dwa pierwsze miejsca. Gratulujemy. Proszę, twój zegarek. Już prawie twój. <laughs> Super jest po prostu, nie? Która godzina? O.
Nie wiem,
dwadzieścia po dziewiątej.
Aha, właśnie.
Czas się zatrzymał.
Czas się zatrzymał. To jesteśmy trochę się później. I teraz tak, to jest nagroda dla ciebie, ty nie musisz się dzielić z córką, bardzo ci współczuję. <laughs> Proszę. Ale możesz się zabrać na kasę. Gratuluję zwycięstwa. No już wiemy, kto wygrał, jakoś tak od góry zacząłem. Ale <clears throat> jakby no, zostały mi jeszcze nagrody i postanowiłem, że, że zrobimy jakby ex aequo trzecie miejsce, no bo tu mamy pierwsze i drugie, więc ex aequo trzecie miejsce, bo też mi wyszło, że, że trudno się tak naprawdę zdecydować.
Gratulacje za zegarek. Piękny, śliczny, naprawdę.
I wśród tych osób, które typowały, najwyższej, najwięcej głosów było za tym przedmiotem oraz, oraz, oraz krzyżykiem. W związku z tym zapraszamy... A, Jarek Jakubowski. Zapraszamy. To, nie, to nie, to Jabu znalazł. Jabu to znalazł. Myślałem, że Jarek. Jabu to znalazł. Czyli nasz ekolog. Zapraszamy, gratulacje. Twój pierścień, znaczy przez ciebie znaleziony, nie twój. Nie mój, oddałeś, nikt ci już cenę wrati. Proszę. To jest twój pierścień, znaczy przez ciebie znaleziony pierścień, podkreślam. Tak? Także gratuluję. To jest, to jest niezwykłe dla mnie.
Przekazujemy, tak?
Tak, oficjalnie przekazamy. E, ale dostaniesz jeszcze, mimo to dostaniesz nagrodę. Proszę. Proszę.
Dziękuję bardzo.
Możesz się umyć, po trzech dniach możesz się umyć. E, no i zapraszamy, zapraszamy tego e, drugiego, naszego zwy, e, no nie zwycięzcę, tylko...
Wałęsa, Wałęsa,
Wałęsa, Wałęsa.
Panie prezydencie!
skaka przez płot.
Gratuluję.
Wałęsa jest!
Twoje, twoje znalezisko. Znakomite. Piękne. Ładnie zachowany rzeczywiście krzyżyk i no i taki stary, bo to dziewiętnastowieczna znajdka, więc naprawdę ładny. A z drugiej strony jest Chrystus, bardzo ładnie widoczny.
Z postaciami.
Tak, i na dole klęcząca chyba Magda, Maria i Magda, Magdalena.
Magda, Magdalena może być klęcząca.
Dobrze, yy, tylko gdzie to było teraz?
Z monetami.
Wiktor Stróż.
Dwie monety.
Jest, jest tutaj, już znalazłem cię, spoko Wiktorze. I to jest, to jest wyróżnienie dla ciebie. Gratuluję. Gratuluję. Możesz też się umyć.
Możesz się
No i jeszcze na koniec, na koniec chciałem podziękować swojej wspaniałej żonie, która zorganizowała kameralną imprezę. Miał być dwadzieścia parę osób, zrobiło się ich sto.
Nocną szczególnie, najbardziej kameralną imprezę.
Żono, proszę. Wiem, że, wiem, że lubisz. Proszę, to dla ciebie. E, kochani, bardzo się cieszę, że mogłem e, z wami przebywać w Uniejowie. Nie powiem gościć, no bo tak jak niestety gospodarze nie mogli nas zaszczycić swoją obecnością, mają bardzo ważne obowiązki, ale e, dziękuję, że przyjechaliście i ja w ich imieniu dziękuję, że przyjechaliście, a przede wszystkim dziękuję, że się tak znakomicie bawiliśmy, tak? Bo było przez weekend po prostu e, przesympatycznie. Mam nadzieję, że jeszcze spotkamy się gdzieś na trawnikach, albo na polach, albo w lasach.
Fajny to domowy wywar, taki wiesz, o co chodzi?
A jeżeli nie tam, to oczywiście zapraszam na jakiś zamek, który bym kopnął gdzieś, może w Uniejowie, może w Ełku, może gdzieś indziej.
Postawić gościa na stół.
Wtedy, jeżeli będziecie wiedzieć, że kopię, no to oczywiście wszystkich serdecznie zapraszam w odwiedziny na weekend albo na, na dłużej, <laughs> jak
Był miły wieczór.
Wró- wróćmy do Osolina.
będziecie chcieli. Wróćmy do Osolina, też dobry pomysł.
O.
Wróćmy do Osolina, ale takich propozycji, gdzie byśmy mogli wrócić, jest sporo, prawda? Ja, ja teraz mówię tylko za siebie, że oczywiście zapraszam was, jeżeli macie ochotę przerzucać ziemię z dołu na hałdę i z hałdy do dołu, to oczywiście zapraszam na badania archeologiczne, <laughs> bo tak to wygląda. Niektórzy z was biorą udział. No i tym optymistycznym akcentem dziękuję za udział w jesiennych spotkaniach zamkowych i mam nadzieję, zapraszam za rok. No i to wszystko. <laughs>